Still I'm gonna dig, gold digger. Hey. Gold digger.
Cześć, siema, ja jestem Huzaw, a dzisiaj sobie gramy w 16 Second, więc zaczynamy od razu. No, więc taki zaczniemy od Fatmana od razu tak na normalnym, bo nie jest to tak naprawdę na trudnym, bo tak jakoś mi ciągle coś mi spieprza się, ale teraz próbujemy. No co, no ogólnie ostatnio troszeczkę więcej gram w tą grę niż zwykle, a grę już chyba mam od ponad roku, więc no troszeczkę czasu już ją mam. Dobra, to jest zajebiste miejsce. Strony. Dobra, wezmę tą grubaskę od razu. No, idziemy. To mi się nie przyda, bo ja wiem, bo to gówno jest. No i warto byłoby, gdybyście w komentarzach pisali, co trzeba robić, bla bla bla, te sprawy. No, żebyście mi pomagali, bo tak wiecie, troszeczkę jeszcze nie umiem dobrze grać, ale coś tam mi wychodzi. Tak w ogóle to ja nie wiem, czemu wody nie biorę, geniusz zła jestem. Dobra, woda. Wiecie, no lubię wodę wypić, jak jestem sam albo z kolegami, wiadomo, na imprezie. No, wiadomo, dobra. Moja żona jest większa od córki i w ogóle, a mniej miejsca zajmuje. I tak zaraz kogoś, no dobra, latarka mi się mniej przyda. Jest! Udało się, spokojnie. Racjonujemy zapasy, no, miejmy nadzieję, że jest dobrze. Mam wrażenie, że kogoś z członków rodziny pominąłem. Zaś się okaże. Nie, wszystko mam, tylko że troszeczkę, no właśnie nie mam radia. Wow, ale jedzenia w chuju. No, powinno być dobrze. Co jest? Jesteście bezpieczni. Na razie. Lol. Dobra. No to jak to się mówi, do dwóch razy sztuka. Okej, jesteśmy już po raz drugi, no i warto byłoby teraz, tak wiecie, no wygrać, no bo nie wiem czemu zjebałem, ale mniejsza o to. Mniej więcej położenie, przyda mi się strzelba. Wiecie, no przyda się strzelba, wiadomo, to podstawa. Amunicja, wiadomo. No to tak, co my tu mamy? Mapa. Przede wszystkim, odtrutka. Maska. Latarka. No ej no. To chyba mnie jedyna rzecz denerwuje, że czasami czegoś nie można złapać. Timmy mi się przyda. Woda zawsze spoko. Dobra, szybko 30 sekund.
Dobra, teraz członkowie rodziny. Oskurwesyn, oskurwesyn. Apteczka. Co? Apteczka taka wielka jest, serio, powaga? Dobra, szybko, szybko. Dobra, nie wiem, co znowu zrobiłem. Za drugim razem, jeśli nie wyjdzie, to próbujemy do trzech, bo do trzech sztuka wtedy źle powiedziałem i w ogóle takie sprawy. Dobra, próbujemy. No więc... I... Złapię wszystkie. Mhm. I... No ale serio, powaga. Dobra, to do trzech razy sztuka. Dobra, to jesteśmy już za trzecim razem. I chyba już wiem, co robiłem źle, ale mniejsza o to. Może to powinno być dobrze już. Dobra, teraz szybko apteczka. Woda. Trutka. Trutka, nie trutka, kurwa, nieważne co to jest. Synu! Musimy uciekać, wiadomo. Syn, jedzonko. Teraz na szybko coś. Jezu! Jakie ja mam skośne ręce. Żono, nie możesz tutaj zostać, chociażbym chciał. Ale wiadomo, państwo polskie i tak musimy zabrać dwójkę dzieci, żeby dostać chociaż te 500+. Więc no, lecimy. Dobra, mamy trójkę dzieci, więc 500+ będzie. Dobra, teraz szybko, szybko, szybko tu. Gdzie jest to pieprzone radyjko? Uluju! Dobra, nie, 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 dobra, trudno i tak już nic nie zbiorę, więc... Dobra, no to idziemy dalej, no bo co? Tak w ogóle to będę zbierał niedługo na nowy mikrofon, czyli na G-Tracka prawdopodobnie. O, dzień pierwszy. Czyli że wiem, coś źle robiłem, ale jestem czasami głupi, jak ja to mówię, więc... Za jakiś czas temu rzuciliśmy są kilka rzeczy, bo na górze nie było już miejsca. O! Mamy broń! Co to jeszcze mamy? To wszystko? Dobra. Siedź trochę zachować, dzień. Wow, to w ogóle dużo gier mamy tak do wyboru, że wiecie, no... Przetrwamy tu. Przydałoby się radio, nie wiem czemu, ale wiecie, przydałoby się radyjko. Dobra. Dobra. Kogo? No jego, no Boże, no jest mężczyzną, taki najtwardszy, wiadomo, siła, masa. Siła, masa, wiadomo. Wow, czy ty w ogóle wyszedłeś?
Oooo! Dobra, to teraz tak. Ted, gdy Ted jest głodny, burczy mu w brzuchu. A jak oni? Mam nadzieję, byśmy znaleźli coś do picia. Nie wygląda dobrze. Dolores chciałaby trochę wody. Dobra, oni w ogóle chyba wszyscy chcą wody, więc lepiej dam. Dobra, i dałem mu apteczkę, więc no... Powinno być okej. No, widzicie, mówiłem. Przestaliśmy się kłócić, ale jeżeli pozostałem jest grzeczny. Dobra, no. Ej, dostawiał jego nie mogę, dobra, to niech będzie Mary Jane. Po prostu nie wierzę, że mapa tak szybko się zniszczyła. No bo ten wieśniak nie wiem co zrobił, ale mniejsza z tym. Ruszamy dalej. W tej małej sprawie. No wiecie, no kurde, apokalipsa, taka bomba wybuchła i te sprawy. Ale nie powinno być tak źle. A Timmy był spragniony, ten powinien się czegoś napić. No z cholera jest na wody tak mało zabrałem, geniusz zła jestem. Pamiętajcie, że wiecie, no 5 łapeczek to wiecie, taki tam odcineczek w ogóle te sprawy. No bo żeby tak nagrywać te odcinki, to potrzebujemy trochę motywacji. Powykana, mogło być gorzej, chociaż twierdzi, że mogło być też lepiej. Dobra, tak, on chce i ona... Boże, ona i on chce sobie jeść, Boże. Co ja gadam, chuzem ogarnij się. Dajcie się, że ktoś chciał obserwować, cześć, może tak być na tym małym bunkrze, nie mieć kogo żadnych szafek. Jakiś wiedzą, jeśli tak, to jest. Dobra, lepiej tego użyć, bo no szkoda mi troszeczkę broni. No mam niby ammo, ale wolę oszczędzać, bo nigdy nie wiadomo skąd wyskoczy jakiś bandyta czy coś. I żeby tak zajebać mu w łeb, wiecie. No to cokolwiek coś było, to się zmartwię, całkiem nie żyje, może ich więcej kryją się w tych moich proszę, wiecie. Tym bla bla bla, Dolores co z nią, gdy Ted jest głodny, bo mu w brzuchu. Cóż, szkoda, że jedzenia mam tyle. Tak, może jeszcze podłogę rozwalmy. Genialne. O skurwysyn, co to było? Nie wiem. No, troszeczkę zacząłem się bać. Aby się Timmy napił, to cholery, ledwie wyszliśmy z życiem. To był jakiś przeogromny, mutowany krokodyl albo aligator. Coś podobnego z wielką paszczęką i mnóstwo ostrych kłów. Czy ktoś jest ranny? Timmy, możesz, nie wiesz, Timmy się napił, na pewno Dolores została ranna. Na pewno mamy gdzieś jeszcze wodę. Bez wody tak nie przetrwa. Tak w ogóle to tutaj się po co stało? O kurde, ale ranna dostała to... Nie wiem, czy w ogóle wyjdzie z tego, bo przecież no nie, no ale mam takie pytanie. Co on miała bandaże? No what the fuck, to się nie pytam, ale mniejsza o to.
Tylko szkoda, że nie mamy radyjka, bo byłem takim geniuszem, że go nie wziąłem, bo nie mogłem znaleźć. Więc brawo ja. No nie no, po prostu ta taka jest ciężkość, że żeby się tylko nie zabiła. To bardzo dzielny. Musimy coś powiedzieć. No, bo niektórzy to na dole jest. Taki spokój, cisza, relacji brak. Może by zagrali w Babsaby, nie wiem, czy coś takiego. O, przyszła i zobaczymy, co ma. No skurwesyn, co ona w ogóle, co ona coś przyniosła? I było to się tam przejść. Żeśmy gej, bo ciągle pytaliśmy się nawzajem o literę S. Nic nie mogło naszą radością. Wow! Po prostu wow! Nie no, po prostu zjadłoby coś się jakoś się to trzyma się nie bez zmian. Żadnych znaczy ale coś by to zatrzymali. Nie. Dobra, Mary Jane zjadłaby coś, ale nie, to jest dla mnie beka, że w ogóle wody nie mam, a jedzenia mam tyle, co... Nie no, dobra, trzeba jest... Cóż za radosna chwila w tym rozpaczy. Spróbujemy, zobaczymy, może coś akurat będzie dobrego, że wodę wyhandlujemy. No cóż. W czasie, gdy to pokazuje się, że w połowy piątku, sądzę, jak po tym, że... Na pewno mamy gdzieś jeszcze wodę. Woda. Dobra, woda. Poczekaj, kto potrzebował wody? Mary Jane, Timmy, Dolores i Ted. Co dostanie, to dostanie. Wow, po prostu wow, wow. Na pewno, no dobra. Aha, dobra, czyli ona nie zasługuje, ona chce tylko to, no to tak damy Tedowi wodę, bo wiadomo, jest lepszy. Nie wiem, niech wypieprza Tedzik, niech bierze, nie wiem, no szykierkę. Może mu się przydać, nie wiem, komuś łeb urżnie czy coś i wiecie, no taka sytuacja. Dobra, no to ruszamy. Moment. Dobra, jestem z powrotem. I tutaj telefon coś dzwoni, nie wiem czemu, ale wyłączę. Miejmy nadzieję, że wyczyni ekwipunek. Dobra, rozwijamy zapasy. Ktoś chce jeść czy coś, Mary Jane zasługuje na zrobienie jedzenia, tym powinien coś jeść. To tak. Mary Jane i Timmy chcieli jeść, tak? Mhm. Wow, no po prostu nie, no bez jaj, ale wody nie mamy, no po prostu. No coś jakieś podejrzane, skurwa, na tym mikrofonie nie uciekaj. Podejrzanie sranie dochodzące z zewnątrz, gdy rano wyjrzeliśmy za drzwi, naszym oczom ukazała się... No to na ziemi skoszona walizka, nie ma jej. Dobra, to jest ryzyk fizyk, od razu wam mówię, ale może być tu coś potrzebnego, więc... I... Nie, no dobra, no... Wow! Woda.
No, ale płyn wygląda nieszkodliwie. Mary Jane zasługuje na odrobinę jedzenia. Dobra, i wodę. Czyli tak. Marzy o porządnym posiłku. Dobra, wy, ty. Nie no, baby zawsze muszą dużo żreć i pić, ale mniejsza o tym. Pająki, dobra, tu trzeba tym pozbyć się, póki można. No i potem tak z gówno przyjdą, więc... Ruszamy.
Blowing my street cred right out the window. I don't give a fuck. Who cares? Baltimore.
No, więc...
Philly. Virginia. Every
Dobra, ty mi uwielbia sok jabłkowy, no ale skąd mu wytrzasnę, no.
4-3. Freestyle Friday 26th, July 23rd. Hope everyone's doing amazing.
Bo ruszamy dalej, no.
Sleep well.
Nie, no na razie wszystko jest okej, no ale... Chory bardzo dzielny, pomimo nasze życie to nie będzie. Dobra, no nie, no nic nie trzeba, no to okej. Nie mam radia, bo ta baba nic nie przyniosła. Tedzik też nic. No jeśli w ogóle on powróci, bo mam wrażenie, że nie, już, no. Trzeba mu gdzieś wodę, Mary Jane zadaje to pytanie. I Dolores pewnie. No, wiedziałem, bo to są dwie baby. Pojebał cię, synek? Ono bardziej potrzebuje. Dobra, fizyk, fizyk. Wow. Nie wierzę. Nie wierzę po prostu. Radio. Chory, ale na powierzchnię całej ziemi. Radyjko. Dobra. Co ty skurwysyn też dostał chory, radio. Dobra, on zasługuje na to. Trzeba ją wysłać póki można, bo wiecie, no już to wszystko kwestia życia zalega. Wow, no to daleko się ruszyła kobieta, nie powiem. Wciąż mdleje, musimy znaleźć jej coś do picia i to prędko. Dobra, no mamy radyjko. Tylko wiecie, on czasami takie głupie rzeczy daje, jak na przykład pozbyć się broni.
Mary Jane wściekła się, kiedy dowiedziała się, że nie otrzymała przydziału wody. Do nas. Co miałem na myśli, ale jesteśmy nie zaprzedzi. Tylko problem taki, że ja nie mam wody. Bardzo w kiepskim potrzebuję wody teraz, musimy coś zrobić. No niestety nie mam co wam dać, ale zobaczcie, zupa to też niby jest woda, więc... No fuck! Patrzcie, jeśli jecie zupę, tak jakbyście pili wodę z jednej strony. Chyba kolejny spierdolił. Już brak wody to zakresu. Timmy nie miał wyboru, wiedząc, że nikt w schronie nie raczy mu pomóc, opuścił go nim ktokolwiek.
Who the hell was that guy?
No i teraz patrzeć, jak oni uciekają z tego schronu czy coś i...
Loosen up.
No nie, on zaświrował, tylko tyle ona zachorowała, no to...
Works out pretty well as a rap song.
Bez wody długo nie wytrzyma.
Are you guys on Twitter? Do you want to talk to me on Twitter? Anyway,
Nie mam wody, to taka wiecie, no błąd był mój.
8x10 at Federal Hill. It's going to be a blast.
Oni obydwoje już są na wykończeniu.
In the future.
No więc już Tedzik po prostu poszedł do nieba.
Flex and myself, E Double, and my
No i czas już tylko patrzeć, jak wszyscy umierają.
Young English. So you guys are going to be crying by midnight or whenever.
I teraz patrzeć, jak trup zamienia się do Dolores.
I'm not gone September. Anyway, Facebook.com/EWHipHop, Twitter.com/EW.
No. Niestety. Trupy.
Beasley. Thanks to everybody preemptively for coming out, and thanks to everybody for listening.
No niestety.
See you.
Niestety, nie przeżyliśmy. To tak zwany efekt bezradial, no ale... No dobra, mniejsza z tym. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych. Bajo!